Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, przed wami byłem w kolejnym odcinku z serwerów No Skopy na Bunnyhopie. Już kiedyś to nagrałem. Fajny serwer. Czyli co robimy? Skaczemy, robimy B H i musimy zabić oczywiście przeciwną drużynę. Mało osób jest teraz na serwie, no bo późna trochę godzina. Kurde. Widzicie, że to nie jest takie proste. Ale jakoś dam radę. Muszę zrobić chyba oddzielnego vloga o ruskich w C S-ie, bo teraz miałem tyle meczów. Normalnie dzisiaj chyba trzy mecze rozegrałem i miałem teamy ruskie. Teamy ruskie, ja nie wiem, czy już tylko Rosjanie grają w tą grę teraz, czy nie. Ja nie wiem. No patrzcie, jak mogłem nie trafić, jak mogłem nie trafić. To jest takie trudne na tym serwie strzelanie, że naprawdę trzeba mieć farta. To jest jak z Diglem, nie? Strzelisz, trafisz albo <laughs> zginiesz i tyle. Albo w miejscu musisz stać i to kurde kucnąć najlepiej, nie? Ale bunny hopy się fajnie robi. Gdzie on poszedł? Wiem, co zrobimy. Robimy taki myk. Gdzie on jest? Normalnie bym sobie kropkę narysował. Kurde, spadłem. Także ruskie to jest plaga, naprawdę plaga. Jeszcze ani info nie dali. Jeszcze się cię nie słuchają. Normalnie, no ja nie wiem jak, no jak to awansować, no. A. Także, no. Zabiję kogoś? A. No widzicie? Randomowy strzał siadł. Nie powinien go trafić. Patrzcie, gdzie to strzał. Ale serwer fajny, nie? Jak jest dużo ludzi, to jest fajnie. No, wtedy nawet randomowo strzelisz i trafisz. Uuu. No, siadło ładnie. Ale ja tu zabiję.
Zacząłem zabijać, zacząłem zabijać. No.
Go, go, go.
Jak ja tu kozak. Zbyt za dużo. Sam gram na trzech. Jakbym miał haksy, to mogę.
Go, go, go.
Dobra. Żebym ja sobie celownik jakiś dorysował, to było fajnie. Kropeczkę. Przymierzyć, strzelić, headshotcik. Nie, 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 nie. Mhm. Ale dwa siadły ładnie, nie? Dobra. O. <clears throat> Mam kumpla. Ogólnie teraz, bo trochę mniej filmów. Nie wiem, czy jeszcze jestem chory, ale byłem chory. Gorączka. O, to siadło, myślisz. No, i głowa, głowa strasznie mnie bolała, powiem. Jeszcze w sumie. Nie wiem, czy jutro będzie. Teraz sobie wziąłem ibuprofen, ale wam powiem, że... I Lipton po prostu. Aha, no. O, gdzie ja celowałem, gdzie to strzeliłem? Tak też poszło. Mhm. Przeładować, celowanie. Ja, żeby to strzelało tam, gdzie celuję, to owszem, byłoby to dobre. Niestety nie chce mi. Halo, kumple. A, bo ja tu terrorystów mam zrobić, to tak już.
A! Żeby mnie ta ściana obroniła, to bym jeszcze może zabił, ale... Kurde, tamten nic nie strzelał, nie? Co był ze mną akurat. Ty. No, no. Uuu. Jak to jest normalnie z tego Wiedźmina babka, nie? Halo. Gdzie tu kolega? Kurde, ściana. Gdzie jest kolega? O kurde. To był drugi. No, dlatego teraz było mniej filmów. No. Kurde. Sorry, to się, że nie tak jest słabo. No jest Lipton, nie? Tego wystrzeliło. Halo. Hej. Jak to mi całkiem nieźle idzie, wam powiem. Ja bym se kropkę dorysował na monitorze, to by było jeszcze lepiej, wam powiem. He. Gdzie on jest? No jak, no jak, jak on celował gdzieś u góry, nie? Nie mogę gadać, nie mogę. A ja tu mam takie coś jak sklep chyba. Halo, sklep. Nie działa? Ty. Nie wiem. Tu był kiedyś sklep. Się kupowało życia, żeby było się odrodzić. Teraz widzę, że nie za bardzo. Halo. Na kogo? Na terrorystę. Gdzieś przyszedł był. Eee...
<clears throat> Tu po prostu musimy ustawić większe jest yy, czułość myszy, nie jakiś lepiej bany H P robiłem. Tak mało ludzi, nie ma co się starać, no, a nie najgorzej mi idzie z tym. Ty, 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 ty. Dobra, to by było na tyle. Widzimy się w następnym odcinku, także subujcie, lajkujcie i do następnego, cześć.